Co tam jesz?
Kuleczki.
A jakie kuleczki?
Czekoladowe.
A skąd masz te kuleczki?
A musisz tak dużo pytań zadawać? Nie. Mam. Po prostu mam. O, to jem. <laughs> Dobre.
I co, smakują?
Pyszne są. Nie. Trochę mięciutkie takie.
No powiedz, skąd masz kuleczki.
A z salonu. <laughs>
No dobra, ale skąd? Ze stołu?
Jak to gdzie, skąd? A z podłogi.
Podłogi?
Mhm. <laughs> No rozsypały się może komuś, nie?
Co one tam robiły?
Po podłodze. Pełno ich było tutaj. Nie mogłem przejść, to musiałem nazbierać, bo się do kapci kleiły.
To muszę cię zasmucić, bo to nie są kuleczki czekoladowe.
A co to jest? Jak nie kulecki, czekoladowe, Nesquika. Co?
Mój królik nasrał, miał sranie duże. A ty to nazbierałeś i jesz.
Ej, to teraz mi to mówisz? Kurde.